Siemanko, w pierwszym odcinku z naszego drugiego obozu Nak Muay Camp 2 właśnie mamy kolację przywitalną. Większość ekipy przyjechała, jeszcze ktoś tam ma dzisiaj dojechać i jutro rozpoczynamy treningi. Ona nie trenuje jakby co, także nie, ona tylko tutaj jest, ona nie trenuje. <laughs> Dzisiaj piękna miejscówka przy zachodzie, wreszcie się zrobiła fajna pogoda, także możemy to wykorzystać i zjeść razem wspólnie w fajnym miejscu na plaży Bang Tao kolację. Nie no, dzisiaj niebo po prostu robi takie wrażenie. Niesamowicie wygląda. Co wy na to? Bez filtra. Wow. Jakbyście chcieli zapytać, jak to miejsce się nazywa, to jest Beach Peak. Bardzo naprawdę przyjemne miejsce, także jak będziecie na Bang Tao, to polecam wam tutaj zaglądnąć na jakiś obiadek, bo jest naprawdę całkiem spoko. Cała ekipa. Robimy właśnie zdjęcia i zaczynamy trening pierwszy. Cała ekipa? Tak. <laughs> Przemek na patencie. Dobra, zdjęcia zrobione. Idziemy trenować.
Najważniejsze na treningu jest zdjęcie, później jest tam.
Teraz mamy 2 tygodnie. Później, tak jak mówiłem, kolejne obozy będą dla zainteresowanych oczywiście w styczniu i w lutym. Już niedługo podamy terminy. Myślę, że jeszcze za 3 dni trzeba podać jakieś terminy.
No, w tym tygodniu podamy.
W tym tygodniu podamy terminy kolejnych. Także zapraszamy, a my zaczynamy. O, wstęp Przemek. Dziękujemy od razu sponsorom wszystkim, którzy wsparli nasz obóz. Daj ręce normalnie. Czekają na 2 tygodnie ciężkich treningów. Głównie codziennie rano mamy zamiar wszyscy razem robić Muay Thai, ponieważ jesteśmy w Tajlandii. Trzeba trenować tutaj tajski boks. A później drugi trening to ludzie mają już do wyboru, czy chcą sobie robić MMA, czy chcą robić jiu-jitsu, czy chcą robić zapasy, czy może drugi tajski boks, albo jakieś przygotowanie fizyczne. To już wszystko będzie do wyboru. Tak jak wam mówiłem, w cenie obozu oczywiście mają zakwaterowanie w super hotelu z basenem, niedaleko plaży, bo tutaj mamy 100 metrów do plaży. To wam pokażę później ten hotel. Posiłki 3 razy dziennie, bardzo dobre. Tutaj właśnie w klubowej restauracji. Treningi, transfer lotniska, paczki od sponsorów. Naprawdę jest to wszystko fajnie przygotowane. A na weekend jedziemy na Phi Phi, bo oczywiście jak się jest w Tajlandii, trzeba obowiązkowo zobaczyć Phi Phi. Dobra, zaczynam trenować też. Trasa dzisiaj będzie dość spora.
Trenerzy pomagają zawiązać ręce. Tym, którzy jeszcze nie potrafią, ale się nauczą po obozie już. Pamiętajcie, na obóz może przyjechać do nas każdy. Każdy stopień zaawansowania. To nie jest tylko dla zawodowców. To jest obóz dla każdego, żeby każdy się dobrze bawił i miał fajne wakacje. Pierwszy dzień. Ciężko się oddycha każdemu. Połowa treningu, a to niektórzy już siedzą. Ale jest dobrze. Fajnie, będziemy naprawdę dobrą grupą. Każdy się będzie motywował. Każdy się będzie bardziej starał. Będzie naprawdę super. Nasz najmłodszy uczestnik. Jeśli ktoś jest tutaj na przykład za młody, żeby przyjechać samemu, jest możliwość też, że po prostu ktoś przyjechał z opiekunem swoim. Jeden chłopak od nas ma 17 lat, przyjechał z dziadkiem na przykład. Wiecie, tutaj nie macie opiekunów, żeby nie było. Tutaj każdy się zajmuje sobą, ale każdy może przyjechać. I tyle. Jak Przemuś?
Gorąco.
Gorąco, gorąco, no.
Patrz tu, bo się dzieje.
Się chciałem nakręcić, a nie możemy. Obok nas właśnie trenuje dziewczyna Chinka, która ostatnio Aśkę znokautowała. Będzie miała teraz walkę o pas. Pytałem, czy mogę nakręcić, jej trener prosił, żeby nie nagrywać. No. Nie ma się co dziwić, ma walkę za niedługo. Top Noi! UFC Fighter! No i spora grupa dzisiaj.
Yo, 16. Zaczynamy drugi trening. Parę osób mniej, ale to normalne. <laughs> Jutro będzie jeszcze mniej, w środę jeszcze mniej. Tak jest, początki w Tajlandii naprawdę są ciężkie. No inaczej się tutaj oddycha, no, nie ma co ukrywać. No. Oj! <laughs> Przemuś. A reszta chłopaków na workach. Dobitka na sam koniec. Bardzo dobry pierwszy dzień kampu. Ekipa świetna, a to najważniejsze. Później, jeśli będą mieli siłę, to idziemy gdzieś sobie pewnie usiąść na spokojnie. Wiecie, to ma być obóz, fajne wakacje. Ale oczywiście nie późno, bo rano trzeba wstać na kolejny trening. Plan jest taki, że praktycznie codziennie rano Muay Thai, nie wiem czy mówiłem, później robię to co, ale w czwartek na przykład planujemy bieg na Big Buddę. Jakiś tam jeden dzień jeszcze też będzie jakieś przygotowanie fizyczne. Na pewno nie znudzą się treningami, a raczej będą bardzo zmęczeni, o to chodzi. Po treningu jeszcze na koniec z jednej strony na drugą jakieś luźne techniczki. Ale będzie walka z cieniem, rozciąganie. I drugi trening dzisiaj zakończony. Też zrobiłem bardzo mocny trening. Ja wiadomo, Muay Thai nie mogę robić. Moja walka będzie w boksie, w prime. Także wiecie jak jest. Chciałem wam przypomnieć tylko co do mojej walki. Będę miał swój reflink. Mój procent, który dostanę ze sprzedaży reflinku, pójdzie na fundację Cancer Fighters, czyli dla dzieciaków chorych na raka, największych wojowników ze wszystkich. Oby każdy z nich wygrał swoją batalię. James, nasz ziomek z Irlandii, ma tyle walk tu już na koncie. Za niedługo kolejna. Chłop jest naprawdę taki twardy, że o.
Po dwóch treningach szczęśliwy, zmęczony okropnie. Właśnie doleciała do mnie paka nowa z SFD. Pokażę Wam, co mają nowego na sklepie. Oczywiście Białko Wojownika to znacie, wiadomo, polecam. Ale wyszła nowa kolekcja El Mayo. <laughs> Chwytliwe nazwy: La Vida Loca, El Chapo, Escobar, Gangsta, Gumisie, żelki witaminowe, przedtreningówka, w trakcie treningu i witaminy. Lecimy, lecimy, kolejny dzień.
Pracujemy, pracujemy, dawaj.
Pięknie, pięknie. Właśnie przed chwilą poczytałem trochę komentarze i zauważyłem jedną rzecz, że ostatnio trochę źle sprecyzowałem jedną wypowiedź na temat mojego przeciwnika. O, super, akurat mi zaczęli tutaj wiercić zaraz. Okej. Ktoś uważa, że wiecie, że ja poszedłem w boks, ponieważ nic mi się nie stanie i to jest bezpieczna walka. To po pierwsze, chyba nie wiecie, kim jest Rutek. Rutek ma przeszłość bokserską, walczył w boksie, miał już 5 walk stoczonych zawodowych, walczył z bardzo, bardzo mocnymi zawodnikami, także on jest bardzo niebezpiecznym bokserem. I drugie to, że ktoś powiedział, że nie chce się uszkodzić. <laughs> Nie da się nie uszkodzić w walce. Hello. Ja chciałem tylko powiedzieć, że nie chcę się połamać. A to jest duża różnica, bo jeżeli coś bym miał połamane, chociaż w rękawicy bokserskiej oczywiście też można, ale jakby było, wiecie, w małych oczywiście jest dużo większe prawdopodobieństwo. Jeśli bym się połamał, to moja podróż by mogła się nie odbyć później. Także o to też mniej więcej chodzi. Ale jeśli ktoś myśli, że poszedłem na łatwiznę, że walka jest w boksie z Rutkiem, <laughs> to bardzo się myli. I sprawdźcie sobie, kim jest Rutek. Przed drugim treningiem trzeba trochę się zrelaksować na plaży. Parę osób jeszcze pytało pod filmami, jakim dronem teraz latam, a będę latał właśnie. DJI Mini 3. Zmieniłem na trójkę i powiem wam, że naprawdę niesamowity przeskok. No, dwójka już była spoko, ale to, co robi trójka, naprawdę niebo a ziemia. Także bardzo polecam. Muszę znaleźć jakąś dobrą miejscówkę. A na skałki pójdę. Powiem wam, że naprawdę rano tak lało. Sobie myślimy, że kurde, jak taka pogoda będzie, to nie bardzo fajnie dla obozowiczów. No ale widzicie, jak wygląda sezon deszczowy w Tajlandii. Popada, popada, a później już jest słoneczko.
Parę ujęć zrobionych. Jadę teraz do ekipy, do hotelu, pokazać wam, jak mieszkają. No. Chciałem jeszcze wam pokazać dla zainteresowanych osób później. A to może pokażę kartę, żebyście wiedzieli też, jakie posiłki wchodzą w skład. Jest 7 śniadań do wyboru, 11 dań jako obiad lub kolacja, 3 razy dziennie są posiłki. Tak, naprawdę szefowa kuchni w Bang Tao, Muay Thai MMA, pierwsza liga. O, a wiem dlatego, że my wszystkich tych potraw musieliśmy spróbować, zanim ludzie przyjechali. Także naprawdę za smak mogę ręczyć. O, ale jest ciepło. Pokażę wam lokalizację, jak mamy wszystko fajnie umieszczone. Tutaj treningi. Tam też jest stołówka, znaczy stołówka, restauracja i kawiarnia, w której jedzą śniadania, obiady i kolacje. Tam dalej, jak jedzie ten samochód, jest wejście na plażę. A tutaj wszyscy mieszkają. Tutaj jest bar zaraz z boku, masaże jakieś, tam kolejne masaże. No i w ogóle na całej tej ulicy jest dużo sklepów i restauracji. Naprawdę tym razem postaraliśmy się, żeby wszystko było dopicowane tak, jak ma być. No i wiecie, no, każdy kolejny obóz też będzie może nie coraz lepszy, bo teraz już jest naprawdę tak świetnie, że nie wiem, czy można by było coś poprawić. Ale będzie naprawdę dobrze. Dobra, pokażę wam hotelik. Tutaj ten mały basenik. No i tutaj jest ekipa. Siema! Dobra, pokażę wam, jak wyglądają pokoje. Muszę tu do kogoś wejść teraz. Jest burdel?
Jest dobrze.
Dobra. No po prostu <laughs> chłopaki się śmieją, że burdel pewnie, ale nie ma źle. No tak wyglądają. Tam macie balkon jeszcze, łazienkę. No i od razu basenik.
Trening drugi właśnie wystartował. Ja idę robić swój. Dzisiaj siła. Dzięki wielkie, że oglądaliście odcinek. Co, do następnego. Teraz będzie zdecydowanie mniej odcinków. Ze względu na to, że jestem właśnie w Tajlandii, przygotowuję się. Ewentualnie coś będziemy pokazywać z obozu, co się dzieje, żeby ludzie zainteresowani mogli zobaczyć. I może, wiecie, ktoś będzie chciał przyjechać na kolejny, który się tutaj odbędzie. No, tak to wygląda. Także dzięki wielkie, trzymajcie się i tak jak mówiłem, pamiętajcie, podróż rusza od października. Będzie to 3-miesięczna podróż, także bardzo warto śledzić i nie opuszczać tego kanału ze względu na to, że będzie teraz mniej vlogów. Zostańcie ze mną, a obiecuję, że będą bardzo ciekawe vlogi już niedługo. Pozdro, yo!
Lay myself a trap in your bedroom. Should run, but I just can't make my feet move. My life becomes a mess when I'm with you. Bought a wedding dress, but she won't meet you. Yeah. I'm not clever enough to start.